Ło, ty wpadniesz w taktów tych sieć. Ło, ło, nasz urok będzie cię nieść. Masz tańczyć, jak ci gram. Dłoń klaszcze w dłoń, gdy idziesz w taktów tych sieć. Ło, ło, urok nasz zaczyna cię nieść. Ło, ło, nasz urok będzie cię nieść. Masz tańczyć, jak ci gram. Dłoń klaszcze w dłoń, gdy idziesz w taktów tych sieć. Ło, ło, nasz urok będzie cię nieść. Hej, to jest praca na konek Martyna MH, na Martyny MH konek. I okej. Jest Apple White podpisane. Podpisałam ją. Tu ma parasolkę taką, no, taką fajną, taką srebrną rączką. A sama parasolka jest żółto-czerwona. Podpis jest Apple White. Apple jest czerwonym, a white jest żółtym. To jest Apple White. No, dobra, dalej. Ma długie włosy, tak do kolan, za kolanem znaczy się. Są one żółte z jednym różowym kosmykiem. Sobie wymyśliłam taką fryzurę. I tutaj macie taka grzywka. To jest taka korona, jest zielona z czerwonym jabłuszkiem i czerwoną obrączką. Znaczy nie obrączką, tylko gumką, no. Jest oczywiście blada, bo jak wszyscy wiemy, Apple White jest blada. Ma niebieskie oczy z dużymi rzęsami. Ma taki różowy makijaż. Ma fajny nosek. Ma tutaj uszy i tutaj też jest ucho. I ma różowy We kolczyki. Ma różowe usta. Przepraszam, ja kaszlę. I ma taką fajną buzię, mi się udała. Dalej. Ma taką szyję. Taka rączka, która trzyma taki czerwony mikrofon, a druga rączka właśnie trzyma ten parasol. Sukienka jest na takich wypuszonych rękawkach, całe są żółte, tu też jest żółty. Tutaj jest taka nakładka i to jest taki, tutaj jest pasek, nie? Czerwony, a to jest nakładka, która jest taki no wzór. Czerwony, zielony, czerwony. Czerwony, zielony, czerwony. I tutaj są czerwone rajstopy. Tu są fajne butki, ja je wymyśliłam. One są czerwone, są takie tutaj zapinane i są na obcasach. No i myślę, że Martynie MH to się spodoba. Obejrzcie jeszcze raz to. Dużo się starałam, dużo godzin mi to zajęło. Więc obejrzcie jeszcze raz. Mam nadzieję, że Martynie MH się spodoba. I nie, że ja ją wymyśliłam, tylko dorysowałam jej taki kosmyk. To jest Apple White, jeszcze przypominam. I ma takie ładne rączki. Pa! I Martyna MH. Mam nadzieję, że zajmę jakieś miejsce. Więc no kończę. I mam nadzieję, że Wam się spodobała. Jeszcze raz sobie oglądnijcie. Ło, ło, ty wpadniesz w taktów tych sieć. Ło, ło, nasz urok będzie cię nieść. Masz tańczyć, jak ci gram. Tło, dłoń, klaszcze, ty wpadasz taktów tych sieć. Ło, ło, nasz urok będzie cię nieść. Masz tańczyć, jak ci gram. Dłoń, tło, klaszcze, dłoń. Gdy... Dobra, mam nadzieję, że Wam się spodobało.
Takie ładne oczko mi wyszło. Tutaj jeszcze mam jedno oczko, takie ładne. Dobra, pa! Mam nadzieję, że Martynie MH się spodobało. Pa!